Okej, to ja sobie dla odmiany ruskami pyknę. Znowu.
A przed chwilą czym grałeś?
Yy, dla odmiany ruskami.
<laughs> Okej.
<laughs> Jest teraz też dla odmiany ruskami.
Właśnie...
Nie, bo muszę razy dwa zbić, bo mi się na, najlepiej teraz lata amerykańskimi i ruskimi.
Nie. A mi niemieckimi.
Kurde, zauważyłeś? Wszystkie nasze nacje kończą się na imi. Przypadek? Nie sądzę.
Japońskimi.
Jezus Maria, to kumulacja. Kumulacja bonksów.
O, szybką mapkę znalazło, rundę. Wiadomo.
Szyb, szybką, szybko.
No szybko, chodziło mi, powiedziałem szybko.
Aha. A ja zrozumiałem szybką, takim wiesz, małe szyby, szybką.
Dzieci szyb, szybki. Okej,
Szy... <laughs>
okay, już? Dobra. O, muzyka będzie ta fajna. To lubię ten soundtrack. Czuję się wtedy...
Ty, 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 ten masz to ja?
No, no właśnie ten, ten co zanuciłeś.
<laughs> Ty, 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 to ja, to ja, ale co ja, co ja? Kurde, a co ja w ogóle mówię, to ja nie wiem.
To ja, to ja.
To ja, to ja, to ja. Taki plaster. Yy, jebać, dobra. I don't know what am I saying. Kurde, pamiętam jak to się...
Ktoś mnie śledzi.
Co?
Ktoś mnie śledzi.
Pewno śledź.
Jakiś mig. Dobra, o fuck, ale jesteśmy... Ty, to są czołgi? Ha.
No, troszeczkę.
Dobra, nurkuję w typa. Albo dojazd.
Dojazd od tylca. Jak trójka? Trójka!
Jest mój.
Are you sure?
Fuck you, typku. Chodź tu. E, mam ochotę się pobawić. Chcę stracić wszystkie samoloty.
Mm. Stracić wszystkie. It's my only dream! Czekaj, trafienia. Fuck.
E, mam takie przeciążenie, że nie widzę, co się dzieje.
Się nie przeciążaj, kurde, bo się, mięśnie będą się bolały.
<laughs> Ej, nie, dostałem od typa.
Jezus, nic nie widzę. Cholera, ej, to jeszcze nie mój! Kurde, takie plecy miałem.
Plecy mam... No dobra, pilot nieprzytomny. Super!
I dwójka cię zabił.
No. Masz iła dwójkę?
Pomszczę twoje zwłoki. Znaczy zgwałcę twoje zwłoki, przepraszam. <laughs> Pomyliło mi się troszeczkę.
Okej, leżą tam, wiesz, w trawie.
Okej, dobra, wyląduję.
I wyląduj.
Trafienie krytyczne, lewe skrzydło. Po jaka? Tak się właśnie niszczy samoloty!
To ty zniszczyłeś tego iła.
No a jak? Trzeba się bawić!
Bo obserwowałem.
Ech.
Nasza baza została zniszczona.
No ciul w to jechać. Czekaj, wcisnę Y na piętnaście sekund. O jo, lecę w pilotem, a czyli... Hmm, nie, lecę tym kurde dekoderem. <laughs> Nie no. W kabinie byłem.
Co to jest P trzy?
P trzy to jest... Pershing, to jest chyba kina lekka.
Dobra, biorę transformację.
Transformacja w do... Ej, wlecę ci w ogon. <laughs>
<laughs> Nie, obróciłem się tak jakby i wygląda to jak inny samolot.
Aha.
Fajne.
<laughs> Okej. Dobra, już?
Ach.
Przeszło ci? Znaczy mi?
To mówisz, czym ty te tosty tam przyprawiasz?
Transformacja, nie wiem, co mi uderzyło do wanny.
O Jezus, y, chyba go zniszczyli, wiesz?
Okej. No wiem, no niepotrzebnie tam leciałem.
Nasza baza została zniszczona! Straciliśmy część punktów zwycięstwa.
Do dwieście siedemnaście to jest ten, co ja mam. Nie, to jest gorszy. Ja mam lepszy.
Ojej. <laughs> A, bez kitu.
J.
Czekaj, ja ci zaraz powiem. On ma... O fuck, on ma E cztery. No, E cztery, a ty masz J jeden. cztery jest większe niż jeden, czyli masz gorszy.
Kurczę, przegrałeś.
Ciumkę kabla. <laughs> Ej kurde, tak w sumie to się gówno dzieje. Jak się będziemy we trzech na jeden samolot lecieć, to będzie trochę Lipton Icy albo Icy Lipton.
Jak? Um, no weź mi go zostaw.
No, zostawiam ci go.
No super, zanim ja tam dolecę, to...
Zdąży wygrać, bo jest lepszy.
Czemu on jest szybszy?
No lil.
No frajerzy zabrali mi.
On, zanim ty tam dolecisz, to kurde zdąży wygrać Eurowizja R dwa do góry. No ty ciulu! Akurat się patrzyłem. A myślisz, że nie widziałem?
Idę na B dwadzieścia pięć.
To jest kina.
No wiem, no ale ja jestem pogromcą. Podobno.
Pogromco.
Pogromcą. Ej, odrzutowy.
No ale to jest tylko taki ten nickname. Znaczy taki dopisek. Takie gówno to jest. To nie, nie jest odrzutowy.
Mroczny chlebek.
Mroczny chlebek siedem. To trzeba było sześć sześć pięć.
O, dobra.
Co? Aha.
Ej, w tej rundzie chyba będę sobie latał. Z jednego końca na drugi. Tak mi się wydaje.
Bardzo ciekawe zajęcie, nie powiem, że nie. A już, już.
Ty, mapa mi się odwróciła.
Ale ty ciulu!
Mam niebo na dole.
Lol.
Co? Co się stało?
Nie wiem. Właśnie, jeszcze nie rozumiem, co się stało. Co? E?
Co?
Ej.
No co?
Ciężko mi powiedzieć, co się właśnie z tym gościem stało.
No może, nie wiem, opisz, co się wcześniej stało.
Gonię gościa i strzelają chyba działa przeciwlotnicze.
Co? Mhm, mhm.
I padł jakby na dwa pancze. Więc takie lol? <laughs> Jest takie mocne?
Yy, jest, dobra, B dwadzieścia pięć, jesteś mój. Czekaj, czy mój ma strzelca z tyłu? Hmm. Jakiś bąbelek tu widzę, ale czy to jest strzelec?
Bąbelek.
Fuck, no strzela we mnie.
Twój musi mieć, bo to jest myśliwiec ciężki, a ciężkie myśliwce mają.
Mam podwójne plecy, proszę.
To poradzić na dietę.
Ej, proszę pomocy.
Po, po, polecam. No ja nie dam rady nawet dolecieć. A tu, a tu Wellingtona.
Dobra, już mój samolot murzynem stał. Rozumiesz? Cały czarny.
Samolot.
Hehe.
Aaaa, <laughs> dobre. Kurde, mi się skończył ammunition. Muszę gościa śmigać.
Mm.
A on puszcza bomby. <laughs> Bomby. Dobra, padnie. Dzięki!
No chcę zabić kogokolwiek tym do.
Do... Do to ty możesz pały się schylić. <laughs> Woo! Nie ma tak zaostrzony humorek. Od...
Kurde, od rana, a chciałeś powiedzieć.
Od rana. Od rana to ja mam co innego zaostrzonego.
Dobra, przeszedłem transformację, teraz już mam inny samolot.
Ach to... Ach to meksykańskie żarcie na wieczór.
Aha!
A ty już myślałeś, że co innego i jeszcze co innego.
Nie, nie, nie. Nie myślałem o tym, co ty pomyślałeś, że ja myślałem, ej.
Mm. Kurde, człowieku, a czy ty, ty nie myślisz tak jak ja myślę, że ty myślisz?
Szkoła imienia Kopernika? Nie wiem, czemu z tym wyskoczyłem, ale dobrze, już wracając do tematu, czyli War Thundera.
Dokładnie.
Bardzo fajna gra.
Normalnie mówisz, jakbyś z Torunia był.
Czemu z...
No bo w... a gdzie był Kopernik?
Aha.
Na stary pierniku.
Bo tam samolot zniszczony, jeden strzał w typa. Co się dzieje?
Nie znasz, nie znasz takiej rymowanki?
Wracam do gry.
Michałko, nie Michał, Mikołaj.
Nie, myślałem, że w Toruniu był ktoś jeszcze, taki typek.
<laughs>
Nie wiem, czy kojarzysz. Znaczy, kojarzysz na pewno.
E, Adam, no no, kojarzę Adama.
Taki strażnik jeden.
Z Teksasu. <laughs> D J Walker, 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 Walker. Teraz, teraz, rozbija się! Jo, z tym samym! Jotką, Jotką! A z tym samym Jotką?
Płonę.
Wtedy płonę, płonę. Mi to dupa płonie. <laughs> Nigdy, nigdy, nigdy nie jedz ostrych rzeczy.
Yy, w sumie też.
Ja uszkodziłem mu, a się pali. Wtedy ja jaram się, jaram się. Jaraj się, jaraj się. Kurde, jednym samolotem, całą całą mapkę.
Tak, a już... Ej, serio, już koniec.
Już koniec.
Zamykałem tabelę po raz kolejny.
<laughs> Nie no.
Znaczy tak jakby.
A znasz taką rymowankę? Odwróć tabelę, <laughs> a potem będzie na czele.
No znam, znam, znam.
<laughs> Ja...
Ej, mi się przypomniało, jak graliśmy po przeciwnych stronach w War Thundera i mi było później smutno.
<laughs> No smutek tak bardzo. No kurde, i wygraliśmy tego gówno. A to gówno.
Nie, dobra.
Niciul, muszę teraz badania porobić. Kuf, trysk. Ła, pięć F.
Dobra, trudno, trudno, trudno.
Jolo.